Widzowie, ogólnie jest noc, jestem 99 dni w lesie z jakąś Polką, więc fajnie, że chociaż Polka. I no, więc no. Teraz ogólnie... Dobra, nieważne. Chciałabym znaleźć latarkę. Boże! Chciałabym znaleźć latarkę, aby jak były kolejne dni, to aby go odstraszać. O, i proszę bardzo. No to już mamy latarkę. Dziękuję bardzo. No. Też chciałabym dużo skrzynek znajdywać. No wiecie dlaczego. I szczególnie skórę wilka. Wtedy można dostać zarąbiste rzeczy. Szczególnie włócznia jest mega fajna. No. A hapsnę se. Głodna trochę jestem, to se hapsnę. O. Tu powinna być ta skrzynka. No tak, tak myślałam. Co to jest? Aha, latarka. Nie potrzebuję latarki. Dobra, zostawię ją tu. Nie potrzebuję. Mamy! Ej, póki, dobra, tu jestem. Póki jest jeden wilk. Ja tylko mi się zacina. Dość. Chodź tu. Dobra, i przy okazji będę miała skórę wilka. Zarąbiście. Dobra, użyję sprinta, bo mi się nie chce. Czyli co ja mam? Jedzenie? Nie. Tu masz jedz. To. To chodź tu, głupku. Wór. Ha. Teraz idziemy do tej bazy wilków i ich zabijać. Miau, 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 miau. Jak będę miała w sumie nieduże dziecko, to będą nam miały szybciej dni, to skórę wilka. Super.
Dobra, w sumie widzimy się zaraz, jak odzyskam to dziecko. Nawet nie wiecie, jakie to było przeżycie. <clears throat> Nie dość. O, kwiatki. Nie dość, że zbliżała się noc. Miałam dosłownie zero życia. Miałam tak malutko. Kreska jedna. Jeszcze wilk mnie gonił. Noc się zbliżała. Ja pierdzielę. Dobra, idę z latarką. Użyję sprinta. A nie, coś mi się zlagowało. Ej, bo mi się laguje. Myślałam, że widzę oczy z tej studni. Czy cokolwiek to jest. Olejcie, Panie Boże. No chyba żarty. No chyba żarty. Speedrun! <laughs> O Boże. O Boże. O Boże. Jezus Maria. Dobra, dzisiaj idę zabijać te wilki, serio, bo jest tylko trzy lub dwa. Jeden jest prawie zabity, więc nice. No. O Boże. Nie. Mam tylko dwa, więc jest dobrze. No nie, no i mnie dwa wilki gonią. I zabiję dwóch na raz? Dobra, jednego mamy. Teraz jeszcze tylko drugiego się pozbyć. Jest! Mam to. O Boże. Tak jest. Nie, nie mam to, bo jeszcze jeden wilk. Bo nie mamy klucza.
Tylko gdzie jest ten jeden? A, na górze. Czy dwa wilki? Jeden. No to szybciutko sobie poradzimy, tylko teraz zauważyłam, że mam troszkę mało życia, ale dobra. Chodź tu. No chodź tu, Ślamazaro. Nie, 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 speedrun. Nie, bo jak teraz wilk mnie złapie, to przecież nieżywa jestem już. No nie! Nie! O Boże. Pewnie on będzie mi tak gonił cały czas. Działkę rolną? Co? Boże, po co ty to wszystko budujesz, chłopie? Ogarnij się. Dobra, chodź, tu już mam więcej życia. Chodź tu, mordo. Jest. Ni, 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 ni. A wygrałam z wami. Nie było łatwo, ale wygrałam. Siaba, siaba. I pewnie tam w środku będzie skrzynka. Dlatego sobie od razu ją weźmiemy. Wolę nie używać spintra czy cokolwiek. No bo no, nie chcę. Noc się zbliża. To mogę tu poczekać, wiecie? Dobra, najpierw skrzynkę. <laughs> Dziecko nieważne, najpierw skrzynkę. Włócznia! Ja pierdzielę! Tak bardzo chciałam włócznię. O, mam dziecko. Ej, dobra, bo jest noc. Ja tu zostaję. Nie walę nawet spintra. Mamy włócznię! Nie, wiecie co? Ja tu siedzę za tym. Się nigdzie nie ruszam. No. Ja wolę sobie poczekać. Czekaj, bo jestem tutaj. W tej stodowli. Tam. Co to było? Dobra. Przejdźmy do czegoś innego. Tam na samym końcu jest jakiś skarb.
Co to jest? Skrzynka. Dobra. Chyba. <laughs> Dobra, no to idziemy na sam koniec. Tylko jak się zrobi dzień. Ja wolę tam nie chodzić. No ej no. Dobrze, że chociaż światło mam. Co wiele tego światła. Dzień? Dzień! Jest! Mamy dzień. Tylko teraz poczekajcie. Co to jest za dzień? No dobra, nieważne, tego się nie da podnieść. Dwie informacje. Czego? Co złego zbliża się do twojego ogniska? Dobra. Czekaj, gdzie to było? Tam i idziemy w tą stronę. Tylko by teraz nas noc. Nie pójdę tam. No bo to jest... Tyle nie. Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę, ja tam nie idę. Nie ma opcji. Walę sprinta. Dobra, nie. Ja tam nie idę, nie ma opcji. A. Jezus, ile drzew! Matko Boska. Mamy jakiś schron zrobić, a nie drzewa dookoła. Przecież oni przyjdą przez to. Wiecie co? Ja zniszczę te drzewa. Wiecie dlaczego? Nieważne. O, wypuściłam dziecko w ogóle. Fajnie. No. Tylko jest ten handlarz. Nie ma. Bo oczywiście po cholerę miało być. By być. No, czy jak to tam. Dobra, widzimy się zaraz. Słuchajcie, przed sekundą ta moja koleżanka. Poczekajcie, ja zaraz.
Ja pierdzielę. Słuchajcie, no sami w sumie widzicie. Chciałam opuścić, a tak dużo miałam. Boże. No nie. O. No to dobra, no już. Tutaj macie mój nick, jakby ktoś chciał mnie dodać. Czekajcie, ja wszystkich ładuję, dodaję. Więc mój nick, jak chcecie mnie dodać. No i to tyle. Nagram kolejny odcinek, z którym mi się uda i będę sama. I to mi się uda. Więc no cóż, kończę. Pa, pa.